Witam Państwa. W dzisiejszym kwadransie przedstawię cztery nowe, ostatnio napisane piosenki, które są wprawdzie dość niejednolite stylistycznie, ale łączy je jeden podskórny niejako temat – sceptycyzm. To, co było niegdyś postawą filozoficzną czy elementem metody poznania, w naszych egalitarnych czasach zjawisk masowych jest, jak mi się wydaje, przeważnie rodzajem instynktownej samoobrony człowieka, który woli nie oczekiwać zbyt wiele od otaczającego go świata, nie wierzyć zbyt głęboko w cokolwiek, nie angażować się bez reszty w najsłuszniejsze nawet przedsięwzięcia, by nie doznać kolejnych bolesnych rozczarowań, by nie poczuć się oszukanym lub, co gorsze, zdradzonym przez samego siebie. Ów sceptycyzm w wydaniu potocznym zdaje się walczyć z naturalną dla każdego chęcią do zatopienia się w idei lub działaniu, ale tyle już razy na przestrzeni kilkudziesięciu lat, a więc w okresie nieprzekraczającym jednego ludzkiego życia, takie zatopienie okazywało się zdradliwe lub zabójcze i dla jednostki, i dla całych społeczności, że trudno się dziwić wspomnianemu mechanizmowi samoobrony. Pierwszym utworem, który chciałbym zaprezentować, jest krótka piosenka pod tytułem Światło. Powstała pod wpływem lektury najnowszej książki Josepha Hellera, znanego w Polsce z paragrafu dwadzieścia dwa i Coś się stało. Książka nosi tytuł Picture This, co można przetłumaczyć jako Wyobraź sobie lub Namaluj to. I jest rodzajem fabularyzowanego eseju o Rembrandcie, tworzącym obraz Arystoteles kontemplujący popiersie Homera. Ten wątek umożliwia Hellerowi dywagację na temat cywilizacji antycznej, nowożytnej i współczesnej, jako że obraz ten znajduje się obecnie w Nowym Jorku. Dywagacje Hellera, nie muszę dodawać, są natury sceptycznej. A więc na początek światło. Wszyscyśmy z płócien Rembrandta, to tylko kwestia światła. Wszyscyśmy z drwin Sokratesa, nierozpoznana niewiedza. Wszyscyśmy z myśli Descartesa, tusz zamiast duszy na kartach. Wszyscyśmy z fałszu afiszy, płaski wrzask w wielkiej ciszy. Wszyscyśmy z fałszu afiszy, płaski wrzask w wielkiej ciszy.